Dobrze. To w takim razie zaczynamy nagrywanie. Janek grał czarnymi, Przemek grał białymi. No i tutaj akurat krótsza gra, mniej skomplikowana niż poprzednia. Początek normalny. Tutaj trochę nietypowy kierunek gry wybrał Przemek. Raczej bierzemy ściankę na, te, na tę stronę, gdzie już mamy kamień. Później można nawet zagrać taki ładny pudełkowy ruch, bardzo klasyczny. Albo może lepiej, może lepiej kontynuować rozbudowę ścianki. Przemek zamiast tego z tej strony, więc kamień na K siedemnaście można rzec, że się trochę marnuje, że jest troszkę dziwny kierunek gry dla białych, chociaż też w porządku. Normalne joseki. Teraz biały tu na dole, tak, duże ruchy. To też duże. Może można to było zostawić i się rozszerzyć, bo czy czarne nas tam zaraz zabiją? No nie wiem, będzie może trochę nieprzyjemnie, ale, ale myślę, że sobie poradzimy. Hmm, to ryzykownie Przemek zagrał, bo przecież jest słaba grupa z drugiej strony. Zachęcamy czarnego do tego, żeby nam tę słabą grupę atakował. Jeśli już nie będziemy mieli yy, mojo na lewej bandzie, to też można teraz dokonać odwrócenia kierunku gry. To jest w porządku rozegranie, zwłaszcza że mamy drabinkę, więc jeśli czarny by zagrał tak, to złapiemy kamień czarnego w drabinkę. A nie, nie drabinkę, mamy getę. Mamy getę, więc nawet łamiacze drabinki nam nie straszne. To by było całkiem przyjemne rozegranie dla białego. Wprawdzie ten kamień może wygląda troszkę jak postawiony zbyt blisko ścianki, ale tak naprawdę nie jest źle. Nie jest źle, tworzy getę. No, wydaje mi się, że lepiej coś takiego zagrać niż yy, pozwolić czarnemu na zagranie z tej strony i żeby ta ścianka tak głupio stała i też ten kamień na K siedemnaście stał tak trochę głupio. Hmm. Dlaczego głupio? Może to nie jest zrozumiałe. Dlatego, że nie rozbudowujemy tutaj żadnego mojo. Zazwyczaj kiedy mamy, kiedy mamy taką, taki słupek, to to jest dobre do rozbudowania fajnego mojo, do, do tworzenia jakiejś formacji na górze, a tutaj to jest takie sobie amuzą. Po prostu mamy rozszerzenie o trzy, mamy tam żywą grupę na górze, no i dobrze, no nie jest to nic złego, ale nie jest to też jakieś bardzo, e, bardzo radosna wieść, że, że mamy taką formację. Właśnie, biały tu. Jeżeli już atakować ten kształt, to pewnie lepiej tu, żeby bardziej spoglądać na jakieś możliwe później kąsania kształtu, czarn- kształtu czarnych. Tak to tylko wyciskamy białego na zewnątrz. No i teraz musimy uciekać sami. No i jak uciekać? Pewnie najlepiej tak, a białe zamiast tego ruchu zagrały uderzenie. Dlaczego to jest złe? Dlatego to jest złe, że wzmacnia czarnego. Wzmacnia czarnego, a przecież tam mogliśmy jeszcze w przyszłości inwadować, gdybyśmy czarnego nie wzmocnili. Zagralibyśmy tak, powiedzmy, że jakoś by się ustabilizowała nasza sytuacja na dole, to no może nie inwadować, ale może jakoś tak przycisnąć. Chociaż no może też inwadować, może też inwadować. Białe zamiast tego uderzyły, no i teraz jest naprawdę nieprzyjemnie. Białe dograły bambusem, no i czarne mają piękny kształt, bardzo się tutaj wzmocniły, a białe tak trochę bez sensu stoi ten bambus białego. Tak w środku planszy bambus, to już lepiej było nic nie grać, zagrać sobie tam gdzie indziej. A jak czarne nas przetną, to niech sobie przetną, to też na tym stracą. No nie, nieprzyjemna sytuacja. Może tu lepiej zagrać, bo no bambus jest to kształt bezoczny. Gramy po prostu damę. A czarne się wzmocniły w senty, także czarne się cieszą. Teraz z kolei czarne popełniły błąd. I jest to błąd dość jasny. Dość jasne, że jest to błąd. Czarne zagrały tu. Po co? Po co? To jest kilka punktów. Po co zabierać bazę białemu, jeżeli białe bez problemu wyszły na zewnątrz? Znacznie lepiej jest grać tu, znacznie lepiej, znacznie lepiej jest grać gdzieś tu, a tu kilka punktów zaledwie. Czy białe, czy białe zamierzają za chwilę tutaj grać? Przecież tutaj nawet białe niekoniecznie mają dwoje oczu, jak tutaj zagrają. Także to jest bardzo mały ruch. No i białe teraz kontynuują sobie. Czarne wychodzą. No i też źle znowu białe wzmacniają czarnego jak się da. No bez sensu. Lepiej zagrać tak i na później mieć możliwość e, jakiegoś włażenia w ten, w ten teren czarnych. A to, to jest zły kierunek gry, to tylko pomagamy czarnemu się budować. No i ciach, ciach, ciach. Czarne się zbudowały. Teraz czarne się mają budować na dole. Budują się. No i tu nawet się udało czarnemu zburzyć kształt białego. I białe teraz trochę straciły rozum, bo nie da się połączyć yy, kamieni, więc należało po prostu zbudować kształt w narożniku i yy, troszczyć się o los, o los kamienia zewnętrznego yy, oddzielnie później. A białe zamiast tego podjęły desperacką próbę połączenia się, która to próba się nie powiodła.
No i widzimy, że białe skończyły z bardzo złym kształtem, całkowicie przecięte Ikkentobi. Jeden z najgorszych kształtów w Go. Bardzo, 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 bardzo źle. Co gorsza, nadal w narożniku białe mają dużą słabość. Jak tę słabość wykorzystać? Tak, to nie byłoby zbyt dobre wykorzystanie słabości, bo białe tworzą dwoje oczu. To jak wykorzystać słabość? Czy ktoś ma pomysł? Można by uderzyć może, ale wtedy białe mogą... Zaraz, tu nie mogą zagrać. To tak, to myślę, że uderzyć. Uderzyć można. I białe, no, no dobra, no i tutaj jeszcze mają miejsce do rozwijania się, ale tutaj nadal jest takie wtrynienie się możliwe. No a jeśli białe tu dograją, to no, może tam przeżyją, ale będzie to trochę karkołomne, a może nawet zginą. Także jest duża słabość w kształcie białego. Jak na razie białe próbują się troszczyć o kształt tam. No i teraz za chwilę czarnego zje ambicja. Na razie czarne wychodzą. No w porządku, dlatego że tutaj też jest słaba grupa, więc dobrze jest rozdzielać białego. No i co dalej robić? Dalej należy się zatroszczyć o ten kamień, żeby białe nie miały łatwego życia nigdzie. Czarne mają dobre kształty, to białe mają złe kształty, więc czarne nie muszą się martwić o swoje kamienie. Zamiast zagrać tego ruchu, zamiast zagrać ten ruch, czarne, czarne tutną białego, też ma to sens, bo białe mają tu dwie słabe grupy. Czarne zamykają, no ale właśnie, okazuje się, że białe mogą kąsać czarnego na dole. No i tutaj się dużo zadziało. Nie wiadomo, jak tutaj było najlepiej zagrać, ale może rzeczywiście jest to trochę optymistyczny ten plan czarnego, chociaż właśnie czarne nie potrzebują do szczęścia zabicia grupy białego, ani nawet jej zamknięcia. Jeśli tylko uzyskają tutaj jakiś zysk, później zagrają tam albo, albo owam, to no białe nie są w zbyt dobrej sytuacji. Natomiast czarne tutaj troszkę niezdarnie odpowiedziały na ruchy białego. Wprawdzie squeeze ładny, squeeze ładny, ale teraz karygodny błąd. Czarne się połasiły, yy, łakome czarne chciały zabić całą grupę białego i skończyło się to bardzo nieprzyjemnie dla czarnych, bo białe połączyły swoje dwie grupy, przy okazji zabijając, zabijając kamienie czarnego. Zaraz, a co jeśli czarne zagrają tu? Chyba nie jest takie oczywiste.
Może, może czarne by mogły jednak zabić białego. Ale czarne zamiast zagrać ten ruch, to zagrały tu. Być może to, to był decydujący błąd. No i białe się po prostu zadowoliły złapaniem dwóch tnących kamieni. Jest to bardzo dobry rezultat dla białego. Dwie pieczenie na jednym rożnie. Białe dwie grupy wzmocniły, a czarne pozostały z trochę słabym kształtem. Tragedia! A wystarczyło się nie łasić, wystarczyło nie być łakomym, wystarczyło się ucieszyć, że zeskwizowaliśmy białego, że białe mają kluskę, połączyć się tu, białe będą musiały dogrywać, żeby przeżyć grupą, a my wtedy po prostu zabijemy białego bezlitośnie. Jak białe tu, to czarny tu. Jak białe tu, to czarny tu. Białe nie żyją. Narożnik umarł, co oznacza też, że nasza grupa żyje. No dobra, straciliśmy sentę, białe mogą zagrać sobie tam, ale nadal gra jest po prostu dobra dla czarnego. Czarne wygrywają. Możemy na szybko oszacować wynik. dziesięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Czarne mają siedemdziesiąt, a białe mają dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści powiedzmy, no tam trzydzieści dwa może nawet, czterdzieści, może pięćdziesiąt, komi pięćdziesiąt sześć i pół, a czarnemu policzyłem ile? siedemdziesiąt pięć? Czarne mają prawie dwadzieścia punktów przewagi. Bezproblemowe zwycięstwo. Janek zapomniał o tym, że celem gry jest zwycięstwo, a nie jakiś konkretny, pomniejszy cel. Ja wiem, że często o tym zapominamy, bo tak bardzo jesteśmy w ferworze walki, że o, jak fajnie zabijać przeciwnika gdzieś tam i myślimy, że to zabicie przeciwnika jest celem gry. A nie! Celem gry jest zwycięstwo i tylko to, tylko to. Jeżeli możemy zwyciężyć, nic więcej nie potrzebujemy. Wszystkie cele powinny zejść na dalszy plan, jeśli tylko widzimy, że możemy po prostu wygrać. A ten ruch to właśnie nam daje. Ten ruch po prostu wygrywa grę. Jeśli białe by dożyły grupą tutaj, no to nawet jeśli białe przeżyją, to to będzie tragedia dla białego. No a tak, no to tutaj no już nie wdawajmy się w rozważania teoretyczne, czy tutaj dało się zabić, czy nie dało. Błąd był popełniony wcześniej, a to jest tylko konsekwencja błędu. Nawet jeśli dało się wybrnąć z tej, z tej nieprzyjemnej sytuacji, to błąd był wcześniej. Teraz czarne podejmują dalszą walkę. No tutaj ciekawie się dzieje. Białe nie wiem po co łapią ten kamień. Znacznie lepiej było zagrać tu. Tutaj nie ma się czego bać. Na pewno białe wygrywają to semai, nie ma najmniejszych wątpliwości, a ten kamień jest bardzo przydatny. No i białe wracają do gry, bo mają dużo punktów. Tak to trochę gorzej, no bo, no bo punktów jest mniej. Na przyszłość czarne będą mogły tam coś tam zabierać.
Czarne przecięły, białe o dziwo nie zbiły kamienia, znaczy nie, nie uratowały kamienia. Na pewno jest to błąd. Taki kamień trzeba ratować znacznie bardziej niż kamień o tutaj, no bo przecież to jest kwestia też grupy czarnego w narożniku. Teraz czarne będą musiały tak dograć, białe wszystko wzmacniają, no jest to olbrzymi ruch. Um, teraz, a no bo białe chciały zabić, ale zupełnie błędnie. Nawet jak białe zabiją tych kilka kamieni, to to nie będzie tak duże jak to, co czarne zyskają, zbijając to ponuki. A poza tym czarny na pewno ma możliwość wydostania się z tej matni. Czarne przecięły, być może ryzykownie, a białe zeszły, no to dobrze, no to jak białe schodzą, to czarne mogą zagrać tu i po prostu złapać czarne, białego w getę, no i to jest tragedia dla białego. Um, czarne zamiast tego raz straciły oddech, no po prostu misread. Czarne miały nadzieję, że tak złapią białego, ale nie starczało czarnym oddechów. No i teraz nie da się też zagrać tej gety, niestety. Gety niestety, no więc sytuacja się troszkę skomplikowała. Tutaj czarne postanowiły się zatroszczyć o tę grupę, no właśnie, no i, no i Ashitaka nagle ma nową nadzieję, że, że złapiemy czarnego. Tu wydaje się, że poprawnym ruchem, że poprawnym kształtem jest taki ruch, nie? Jak białe tu, to czarne łapią, a jak białe, jak białe tu z kolei, to też chyba czarne złapią, nie? Myślę, że złapią spokojnie. Tak, wygrywają o jeden oddech czarny. Mm, no a to no, gorzej wygląda ten ruch. Zobaczymy, jak to się potoczyło w partii. No, białe wyszły. I ostatecznie czarne miały problemy z przeżyciem w ogóle. Bo rozumiem, że tak to czarnemu by nie starczało oddechu. Czyli czarne zupełnie nie poradziły sobie z zadaniem uspokojenia gry w momencie, w którym, w którym chyba miały przewagę. No bo zbiliśmy takie ponnuki. Gramy tu, no policzmy sobie punkty. trzydzieści pięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt cztery, sześć, cztery, siedemdziesiąt. siedemdziesiąt bez problemu, lekką ręką. A białe tutaj mają słabość w ogóle, no ale liczmy tam już im te piętnaście, dwadzieścia pięć, może nawet trzydzieści pięć, nawet czterdzieści, pięćdziesiąt, nawet pięćdziesiąt plus komin, pięćdziesiąt sześć i pół. Dalece niewystarczająco. Dalece niewystarczająco. Czarne miały bardzo proste zadanie i nie poradziły sobie z tym zadaniem. Tak naprawdę to prawdopodobnie to jest w tej chwili najprostszy sposób zwyciężenia. Mimo że dużo oddajemy, no to Nadal mamy sporą przewagę, a uzyskujemy dużą ścianę, więc nie musimy się martwić o, nasze, o los naszej grupy. Teraz możemy burzyć białemu kształty i też bez problemu zwyciężymy. Po prostu zabierzemy wszystkie punkty białemu, dlatego że mamy siłę, dlatego że mamy wpływ, to mamy prawo zabierać punkty przeciwnikowi. No a w grze, no tutaj też czarne techniczny błąd, nie zauważyły tego, że ten ruch działa. No i ostatecznie czarne giną, giną śmiercią tragiczną. Pojawia się nadzieja, że zabiją białego z drugiej strony, więc jeszcze nic nie jest rozstrzygnięte. No i tutaj nie wiem, dlaczego czarne nie przecięły, czy był to misklik, czy o co chodzi, no bo cięcie jest oczywistym ruchem w tej sytuacji. Nie ma się tutaj czego obawiać. Jest może, możliwe nawet, że był to misklik. Białe się teraz mogą po prostu połączyć, a czy nie, czy łączenie nie działa? A, bo może łączenie nie działa. A, no dobrze, no ale tak czy siak jest to trochę ryzyko. Na pewno białe mogą zagrać tu, mogą zagrać tu, mogą zagrać tu i już tam powoli się oczy wyłaniają, chociaż też jeszcze nie do końca, lepiej się wcisnąć na pewno. No nie jest to oczywiste, chyba białe też umierają. Przynajmniej jest tutaj jakieś wejście. No i no nie wiem, bo może, bo białe dużo zyskały, ale też dużo straciły. Możemy jeszcze raz policzyć punkty. Przy czym tutaj czarne nie mają takich pewnych punktów, no to liczmy tak. piętnaście, dwadzieścia może, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto. Czarne mają sto, a białe mają tak dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, optymistycznie patrząc, pięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć, komi. No tak czy siak, tak czy siak mają przewagę jednak czarne, jeśli białe umarły. No, czy faktycznie umarły? Och, zaraz. Jeśli czarne zagrają tu, to białe zagrają tu. Czarne będą musiały bić, a białe przeżyją. Wtedy białe wygrywają partię.
Dlatego czarne będą zmuszone do zbicia tego kamienia. Białe zagrają tu. Czarne będą zmuszone do połączenia się na sztywno. Białe tu, jeśli czarne łączą, to przegrywają grę. Więc czarne muszą zagrać tutaj i rozpoczyna się ko. No i to by było ko gry. Natomiast w partii białe nie zdążyły tego zagrać, bo zanim to wszystko się, się zadziało, to białe wskoczyły do narożnika, myśląc, że jest to bardzo duży ruch, który może nawet jest w sentę, grozi grupie czarnego, natomiast okazało się to fatalnym błędem, bo wtedy czarne były w stanie zagrać tu i białe giną. Następuje squeeze i czarne wygrywają o jeden oddech. Białe się połączyły, czarne zagrały o tutaj i koniec. Białe nie mają jak przeżyć grupą. W tej chwili, w tej chwili białe się poddały. Także roller coaster bardzo się zmieniało. No ale ogólnie gra była dobra dla czarnego przez większość partii. Tylko tutaj czarne głupio poryzykowały i popełniły kilka technicznych błędów. Białe wróciły do gry, ale później jeszcze raz straciły tę grę. No i tutaj bardzo, bardzo pouczający błąd. Celem gry jest zwycięstwo i taki ruch do tego zwycięstwa w zupełności wystarcza. No dobra, no to tyle na dzisiaj. Dzięki wszystkim za przyjście. trzy i pół godziny. Jeszcze nie miałem nigdy w życiu chyba tak długiej lekcji. Na pewno w iglo takiej nie było. Może na jakimś obozie go było. Za dwa tygodnie znowu się spotkamy na komentarze gier i może na wykład jakiś. Spróbuję przygotować wykład na za dwa tygodnie. No. No i już. Tyle na dzisiaj. Dzięki wszystkim za przyjście. Cześć.